Cześć, dzień dobry, witam serdecznie w kolejnym vlogmasie. Dzisiaj film świąteczny i dzisiaj film pod tytułem Paczka dla zwierzaczka. To jest Lopez, mój rekwizyt i dzisiaj razem z Lopezem spędzimy cały dzień, zrobimy zakupy, pokażemy Wam, co jest najbardziej potrzebne dla TOZu, tak? Będziemy wspierać, robić zakupy, zrobimy super paczkę i przekażemy później wszystkie te rzeczy właśnie do TOZu dla piesków, kotków, bezdomnych zwierzątków, <laughs> bezdomnych zwierzątek pod opieką właśnie TOZu. Ale nim weźmiemy Was jeszcze na zakupy, to chcę Was serdecznie zaprosić na mój pierwszy vlogmas, na mój wcześniejszy film. Jest on na YouTubie Always and Forever Hungry. Możecie zawsze tam wejść i go zobaczyć. Tam robię przepysznego, mojego ukochanego omleta świątecznego. Także zapraszam serdecznie. Miło mi będzie, jak coś skomentujecie albo łapkę w górę, to bardzo pomaga. Także zapraszam serdecznie do oglądania, a my z Lopezem lecimy na zakupy, świąteczne zakupy dla zwierzaczków. Jakby się ktoś zastanawiał, gdzie przywieźć wszystkie dary dla zwierzątek, to przyjmuję je tutaj w szczecińskiej Bezie na Sikorskiego osiem. Zapraszam serdecznie do środka, zaraz pokażę miejsce. O, tutaj mam taki wianek. O, i tutaj mamy całe tutaj wszystkie dary dla zwierzątek pod plakatem Paczka dla zwierzaczka. I przyjmuję je tutaj codziennie od czternastej do osiemnastej, oprócz poniedziałków i niedziel, do dwudziestego trzeciego grudnia, także zapraszam serdecznie tutaj właśnie do mnie. Każda osoba, która przyniesie jakikolwiek dar, albo y, dar, albo właśnie tutaj jest jeszcze puszka, y, albo wpłaci cokolwiek właśnie na T O Z, y, otrzyma ode mnie w prezencie dowolnego suchego bezika, a teraz beziki też mam na przykład o smaku pierniczkowym, także jeżeli macie ochotę, to zapraszam serdecznie tutaj właśnie na Sikorskiego osiem do szczecińskiej Bezy. Można to wszystko zostawiać, ja to potem osobiście po prostu zawiozę do, do TOZu. Biorę tylko jeszcze kartkę, co jest potrzebne i lecę właśnie do, do, na zakupy. O, proszę bardzo, jestem tutaj właśnie pod Maxizo. Biorę Lopeza, przyjechałam do tego sklepu, ponieważ Lopez może do niego bez problemu wejść i razem z Lopezem właśnie tam pójdziemy zrobić zakupy i on wybierze karmę. No wybierz. Którą wybierasz, tak? Którą chcesz? Chcesz z tych? Nie, no chodź z tych, co ty lubisz. Tą piętnaście kilogramów? Weźmiemy tą karmę. <laughs> Lolek. O tak, tą, nie? piętnaście kilogramów, porządna karma. Tak.
Wybraliśmy Brita, ponieważ zawsze kupujemy dla Lopeza właśnie tą karmę, dlatego stwierdziłam, że podzielimy się tym samym, co my jemy, nie? Znaczy, co ty jesz. Wzięliśmy z Lopezem dużą karmę, Brit, e, oraz żwirek dla kota. Oprócz tego dla Lopeza, mimo tego, że był wątpliwie grzeczny, musiałam go odnieść, bo nie szło. Tam jeszcze były inne psy, także e, wycieczka zakończyła się niepowodzeniem. Kupiłam mu jeszcze takie ucho, ale to dostanie już w domu, jak będzie trochę bardziej grzeczny. No ja to mam takiego psa szaleńca, także no co, nic, nic nie poradzę, energię go roznosi, szczególnie w takim miejscu jak Maxizo. Teraz lecę do jakiegokolwiek dyskontu, żeby kupić całą resztę. Pełna reklamówka rzeczy dla zwierzątek i płatki owsiane dla mnie. <laughs> I niosę teraz to wszystko i wszystko pokażę, co kupiłam zaraz już w domu u siebie. Dobra, udało nam się wrócić z zakupów, szczęśliwie, ja i Lopez. Generalnie oczywiście nie obyło się bez przygód, ale robiąc zakupy z tym oto panem się nie da bez przygód zrobić zakupów normalnie. A teraz przy, nastał czas, żebym wam pokazała, co e, udało mi się dostać właśnie dla zwierzątek. Jak widzieliście w aucie, nie, nie tarczyłam tego do domu, bo stwierdziłam, że już troszeczkę nie mam siły. E, Kupiłam dużą karmę piętnastokilogramową dla psów, suchą. Ale też do tozu potrzeba jest trochę detergentów i środków czystości. Dlatego kupiłam na przykład tego typu ściereczki. Mam całą torbę tego wszystkiego, przytachczyłam z Biedronki. Worki na śmieci, na pewno też im się przydadzą. Ryż. Dużo ryżu, wiele ryżu białego. Można kupować ryż, makaron. Wszystkie takie rzeczy jak najbardziej im się przydadzą. Płyn do mycia, aż się cały spienił. I taki coś w stylu Cifa, takie mleczko do czyszczenia, puszki. Miałam kupić tylko puszki dla kotów, ale jak zobaczyłam te puszki w Biedronce, Lolek, chodź, Lolek zaraz mi coś zrzuci, aparat. To jest kaczka z wołowiną i jabłkiem i jeszcze jagnięcina z wołowiną i burakiem. Także takie dwie puszki jeszcze dla piesków też wzięłam. Trochę różnych puszek właśnie dla kotów, a tutaj jeszcze dla piesełka puszka. Też się nie mogłam pohamować, ponieważ to jest taki ładny piesełek. E, dlatego właśnie wzięłam taką puszkę z piesełkiem. No od razu patrzcie, którą wybiera puszkę z piesełkiem.
<laughs> Wie, co dla niego dobre, chociaż pewnie tą kocią też by zjadł. E, tutaj jest multum puszek dla kotów i to wszystko leci dla kotków z Tozu. Oprócz tego tutaj wzięłam jeszcze coś takiego, to jest taka e, nasze pudełeczko, pudełeczko Lopeza w zasadzie. Zawsze się śmiejemy, że to jest takie pudełeczko z jego rzeczami. E, nie ma tutaj wiele rzeczy, ale stwierdziłam, że przejrzę te rzeczy, ponieważ jest kilka takich rzeczy, które leżą i szczerze mówiąc nie użyłam ich ani razu. Takich rzeczy smycze i szelki. Na przykład tutaj mam taką smyczkę, ale e, ja używam tej takiej automatycznej smyczy, także tego nigdy w życiu nie użyliśmy, dlatego taką smyczkę też oddaję. Co to są twoje rzeczy, czujesz, tak? O, tutaj dla niego takie szelki. Nam się te szelki, kupiliśmy je pół roku temu, nie sprawdzają, ponieważ on się z nich wyrywa. Oddajemy takie szeleczki. Możemy oddać te szeleczki?
Co?
Możemy oddać te szelki?
No.
Dobra, oddajemy te szeleczki. Taki zdrowy kijek. Mam jeszcze, patrzcie, nawet nie odpakowana. Nawet nie odpakowana, taka niebieska smycz z amortyzatorem, także taką smycz też. Jeju, co on tutaj robi z tym pudełkiem? Podzielisz się? Podzielisz się? No i dlatego y, to wszystko przekazujemy. Y, jeszcze oprócz tego mamy żwirek dla kota, ponieważ żwirek dla kota też jest rzeczą, której to szczególnie potrzebuje, y, oraz rękawiczki jednorazowe, ale to już kupiłam wcześniej i to już jest y, u mnie w bezowni leży. Także y, podsumowując, co jeszcze raz jest potrzebne: środki czystości, rękawiczki jednorazowe, żwirek dla kota, puszki dla kotów, suche jedzenie dla zwierząt, dla psów, znaczy się, ym, i ryż oraz makaron. Także to są rzeczy, które <laughs> to są rzeczy, które zwierzątka w tozie potrzebują. Jeżeli macie ochotę, to serdecznie zapraszam, żeby takie rzeczy zakupić albo się nimi podzielić. Jeżeli macie psy, to pewnie tak jak ja, macie mnóstwo takich smyczy czy jakichś obrusz, które kupiliście, nie wiadomo w sumie po co. Jak powiedziałam już, w bezowni dla każdej osoby, która przyniesie jakieś dary dla właśnie dla tozu. Ja częstuję suchymi dowolnymi bezikami, także zapraszam serdecznie właśnie, żeby takie rzeczy wspierać. Chciałam mu to ucho, to dam mu to ucho. Zaraz zobaczycie. Chwila. Patrzcie, jak on szaleje, bo wie, że mam tutaj dla niego to ucho. No, właśnie taki Lopez jest. <laughs> No czekaj, no. No czekaj, chciałam się pożegnać z tobą. Jeżeli macie ochotę, to wejdźcie na stronę Tozu, tam też te akcje są wszystkie opisane, żeby nie było, że ja sobie coś tutaj wymyślam. I dziękuję wam bardzo serdecznie, <laughs> nie mogę się skupić, bo on tak biega z tym uchem. <laughs> Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i oczywiście zapraszam do subskrypcji Always and Forever Hungry na YouTubie oraz na Facebooku, Instagramy i te wszystkie inne sprawy oczywiście też mam. Szczecińska Beza na Instagramie i na Facebooku również. Chodź szybko, pożegnamy się, no chodź, no chodź, pożegnamy się. Chodź szybko. Nie, jak ma to ucho, to już się nie chce żegnać. No chodź, pożegnamy się. No chodź, daj. No chodź, no chodź, no chodź. No tam, z tym kijem, ucho lepsze. <laughs> Do zobaczenia. Wszystkiego dobrego. Pa, pa.